Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M.
Kościół na fali. Kościół na fali.
A gość dzisiejszej audycji Kościół na fali obiecał, że znajdzie kwadrans dla nas. Ojciec Michał Masłowski, pełniący obowiązki przełożonego wspólnoty jezuitów w Falenicy, odpowiedzialny za powołania w prowincji jezuitów. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie Panią i słuchaczy.
Ojcze, kwadrans dla siebie to dużo czy mało? Co przez taki kwadrans dla siebie można zrobić?
Dla kogoś, kto się nie modli, czy kto ma trudność w takim klasycznym rozumieniu przyjęciu modlitwy i podjęcie jej, to jest dużo. Czy może być dużo, ale nie tak dużo, by go zniechęcić przez, przez te pięć tygodni, bo do pięć, na pięć tygodni zaplanowaliśmy właśnie ten kwadrans dla siebie. To jest tylko symbol pewien. Nie chcę zbyt wiele zdradzać na temat tych naszych rekolekcji, czy zaproszenia może do modlitwy i do odkrywania tego, że jestem człowiekiem duchowym, bo tak bym chyba roboczo nazwał te nasze, ten kwadrans dla siebie.
A jaka to jest modlitwa? Jak można modlić się przez piętnaście minut?
Tak.
Tak sobie myślę, ojcze, i tak staram się.
Mhm. Tak.
piętnaście minut to koronka do Bożego Miłosierdzia. Tak odmawiana indywidualnie.
Spokojnie bardzo. Mhm.
Myślę sobie, piętnaście minut nie, to na pewno nie cały różaniec, nie, nie, nie. No, no nie wiem, piętnaście minut to taka modlitwa, no właśnie jaka?
No, spróbuję <laughs> coś na ten temat powiedzieć. Mianowicie, pod tym kwadransem dla siebie, gdzie chcemy zaprosić osoby do zmierzenia się, czy raczej do odkrycia w sobie pięć takich sfer, które pomogą im lepiej i lżej i naturalniej żyć w relacji z Panem Bogiem, kryje się tak naprawdę ignacjański rachunek sumienia pod tym. Nazwa niezbyt taka medialna, dlatego że kojarzy się z rachowaniem swojego sumienia i wyliczaniem grzechów. Natomiast Ignacemu chodziło o zupełnie inną rzecz, mianowicie chodziło mu o, o to, by człowiek przeżywał swoje życie bardzo świadomie. Świadomie tego, kim jest, świadomości tego, kim jest, jak Pan Bóg jest obecny nieustannie w jego życiu i jakie ma relacje z drugim człowiekiem, jak w te relacje wchodzi. I dlatego też ten, ten kwadrans dla siebie to jest tak naprawdę zaproszenie, by przez te pięć tygodni przyjrzeć się pięciu takim obszarom wdzięczności, zobaczyć, że za wszystko w życiu tak naprawdę mogę być wdzięczny i że nie należy zaczynać doświadczając jakiejś trudnej rzeczy, zaczynać od teraz czarnowictwa, że to musi być tylko i prowadzi ku, ku jakiemuś złu w moim życiu i trudnemu doświadczeniu i cierpieniu.
Mhm.
To jest bliskość, czyli tak naprawdę uświadomienie sobie, że Pan Bóg jest obecny w każdej chwili, w każdym momencie mojego życia. Ten kwadrans dla siebie to mogą być takie chwile świadomości obecności Pana Boga, że tu, gdzie jestem, nie jestem zagubiony i zatopiony gdzieś w moim myśleniu o sprawach, którymi się martwię, o które się martwię, czy, czy którymi żyję, ale że mogę być w tym momencie obecny i że tu Bóg też ze mną jest, jest blisko mnie i mogę czuć tę obecność.
Ojcze, czy ja mam dobre skojarzenie, bo na stronie Godfullness pierwsze skojarzenie miałam takie, ponieważ jakiś czas temu słyszałam o metodzie mindfulness, tak?
Mhm. Tak.
Chyba tak, on, tak, tak to się nazywa.
Tak. Tak.
To jest metoda żabki, dobrze pamiętam?
Tak.
Tak mi się wydaje, że jest porównywana do takiej metody uważnej żabki, że tu i teraz, ja jestem dokładnie w tym momencie.
Mhm.
Jeżeli pracuję, to dokładnie pracuję. Moja głowa jest tam, gdzie jest ciało.
Tak.
Natomiast zastanawiam się, jak to jest z modlitwą. Czy, czy to nie jest tak, że chociażby Niedzielna Eucharystia.
Mhm. Tak.
Niedzielna Eucharystia, jestem w kościele przez około godzinę, bo tak mówimy o kwadransach. Mamy cztery kwadranse.
Mhm.
I co ja wtedy robię? Czy ja faktycznie jestem na Eucharystii? Faktycznie. Czy ja już się zastanawiam, czy zdążę z obiadem?
Mhm.
Co jeśli ktoś zadzwoni?
Mhm. Mhm.
Jak będzie wyglądał ten tydzień, który, który przede mną? Że nie potrafię się skoncentrować i ja nie potrafię być w tym miejscu tu i teraz, bo głowa jest zupełnie gdzie indziej.
Mhm. Mhm. To prawda. Myślę, że tak często jest. Natomiast to nie jest kwestia, mnie się wydaje, że nie jest to kwestią y, y, trenowania tego, czy trenowanie to jest złe słowo, ale przyglądaniu się temu raz na tydzień, kiedy jestem w niedzielę w kościele, ale oczywiście.
Ojcze, bo to jest niezwykle męczące, to, <laughs> że, że ja nie potrafię się skoncentrować na jednej rzeczy, że, że nie potrafię tej rzeczy poświęcić swojej uwagi.
Mhm, mhm.
I tutaj też idę krok dalej.
Mhm.
Relacja ja i ja, relacja ja i moi bliscy, że moje dziecko coś do mnie mówi, a ja mówię, dobrze, dobrze, poczekaj, to, to, to zaraz.
Tak.
Albo no, odpowiadam tak naprawdę, no, tak coś, coś tylko, żeby odpowiedzieć.
Mhm, mhm.
A dopiero jak wchodzimy dużo głębiej, moja relacja z Panem Bogiem. Czy ja na modlitwie jestem z Panem Bogiem?
Mhm. Ym, powiem tak, jeżeli chodzi o... Y, to idzie, to idzie w tych wszystkich trzech wymiarach od razu. Z różną prędkością, natomiast kiedy ja zaczynam być świadomy samego siebie i tego, co teraz robię, zaczynam odkrywać też, że jestem obecny w rozmowie z drugim człowiekiem, że przeżywam te uczucia, które, które czuję w moim sercu, doświadczam tego, widzę, jak on reaguje na, na tę rozmowę.
W tym wszystkim też jest Pan Bóg, tak? Że ja też w tym samym momencie jestem razem z Panem Bogiem. I te, dokończę tylko jeszcze dwa zdania odnośnie tych, tych pięciu sfer. Trzecia to jest właśnie kontakt z moim sercem, czyli yy, chcemy się przyjrzeć temu wszystkiemu, co w moim sercu jest, a co odrzucam. Bo by być prawdziwie żywym człowiekiem, ja muszę zgodzić się na moje serce takie, jakie jest.
Ciężka sprawa.
Szczególnie, to prawda, szczególnie na uczucia, których nie przyjmuję, ale uwierzyć, że ja jestem przyjmowany właśnie w tych chwilach, których siebie odrzucam, których nie przyjmuję tego, co się w moim sercu dzieje. Bóg mnie kocha, jeżeli ja w prawdzie i szczerości przed Nim stanę właśnie z takim sercem, jakie mam. I kolejny etap to jest przebaczenie, które często nie jest na ludzkie siły i potrzebujemy uwierzyć, że Bóg jest miłosierny i Bóg nieustannie mi wybacza i tak samo patrzy na mnie za każdym razem, kiedy przychodzę do konfesjonału, kiedy chcę się wyspowiadać, kiedy chcę z serca wyznać to, co, co się w moim życiu wydarzyło i co mi ciąży. No i wreszcie piąty moment to jest być tu i teraz. Przez te cztery etapy, czyli doświadczenie wdzięczności, że umiem być wdzięczny za to, co dostaję w moim życiu, za to, co mam i cieszę się tym, że umiem być w bliskości i otwieram się na tę bliskość ze sobą, z drugim człowiekiem, z Bogiem, że potrafię i chcę być w kontakcie z moim sercem, że chcę wybaczać, bo to prowadzi do wolności, prawdziwej wolności, to żyję tu i teraz. Jestem w tym momencie i w tej chwili, która mi jest dana. Nie ma chyba nic piękniejszego i szczęśliwszego. Nie może spotkać człowieka jak właśnie takie doświadczenie. Do tego zapraszamy. Nie obiecujemy, że to się stanie od razu, bo każdy z nas...
A chciałam zapytać, jakie są owoce i czy, czy na pewno będzie je widać po tych pięciu tygodniach?
Mhm. Ufam, że tak. Ufam, że tak. Natomiast to nie są, to nie są rzeczy, które dzieją się z dnia na dzień. Ja patrząc na siebie widzę, jak w pewne nawyki wrastałem, świadomie bądź nieświadomie, i ile czasu potem takiej mojej świadomości i świadomej, świadomego, otwartego serca na Pana Boga potrzebowałem, żeby Pan Bóg mógł w nim działać i, i wyciągać mnie z tych kolei moich, tak? I z takiego mojego myślenia i patrzenia na, na siebie, na Niego, na, na drugiego człowieka. Także to na pewno i taką mamy nadzieję, żeby wzbudzić głód za tym. Tej os- tych osób, które, które się zgłoszą, by posmakowały tego, a dalej niech będzie tak, jak, jak mistrz, Eck, mistrz Eckhart powiedział, tak mu się przypisuje to zdanie, że w życiu duchowym mamy być troszkę jak, jak charty w lesie, ciągle szukamy świeżego tropu i, i właśnie do tego byśmy zachęcali bardzo.
Nie chodzi tu o gadające głowy, naszego mówienia będzie niewiele, bardziej chcemy, by ludzie słuchali swojego serca. Nie tyle nas, ale, ale zaczęli słuchać swojego serca i zobaczyli, że jest to możliwe i że Pan Bóg rzeczywiście do nas mówi. Nieustannie przez to wszystko, co, co dzieje się w nas, w relacji z drugim człowiekiem i w relacji z nim.
Ale ojciec wie, że to jest niekiedy najtrudniejsze, to słuchanie. To, że chcielibyśmy posłuchać właśnie tych gadających głów, a nie wsłuchiwać się w swoje serce.
Tak.
Bo, bo co się wydarzy, jak, jak Pan Bóg coś powie?
Mhm.
Co się wydarzy, jak nawiążemy relację z Panem Bogiem? Może On czegoś będzie ode mnie oczekiwał. Może powie mi, że lepiej by było, żebyś zrezygnowała bądź zrezygnował z tego, co na co dzień tutaj na ziemi tobie sprawia przyjemność.
Mhm, mhm. Myślę, że Bóg nie zaczyna od tego. Jeżeli w taki sposób patrzymy i doświadczamy relacji z Panem, Panem, z Panem Bogiem, że zaczynamy od jakiegoś lęku, co On może mi powiedzieć, to jest według mnie taka taki prosta, prosta wskazówka na to, że coś z moim obrazem Boga może być nie tak. I tutaj raczej, yy, raczej bym zapraszał właśnie w takie moje patrzenie i wszystkie moje lęki, zapraszał Boga, żeby był w tym obecny. Bóg, który jest światłem, niech rozjaśni te, te moje lęki, tak? Niech pokaże to, co jest ukryte w ciemności, że tak naprawdę ja nie mam się czego bać w moim sercu. Jeżeli wierzę, dokładnie, wszystko o mnie wie, jeżeli wierzę, że stworzył mnie z miłości i że mnie kocha, to znaczy, że nie będzie chciał dla mnie nieszczęścia w moim życiu.
On wszystko o mnie wie.
Że jeżeli mnie do czegoś zaprasza, da mi do tego siłę, uzdolni mi, da mi, uzdolni mnie do tego, da mi odwagę i to będzie tylko do, do tego, bym pełniej żył i pełniej kochał. Myślę, że <laughs> innego, dla mnie innego kierunku nie ma.
Ojcze, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w... To ojciec sam nazwał ten projekt rekolekcjami, więc w tych pięciotygodniowych rekolekcjach, oprócz tego, że z jednej strony ktoś może powiedzieć, o przecież piętnaście minut to mało, oj mało, mało, mało.
Tak.
Wtedy, kiedy się spieszymy, tak?
Mhm, mhm.
<laughs> To wydaje nam się, że ojej, tylko piętnaście minut.
Tak.
A z drugiej strony, kiedy na kogoś czekamy, to piętnaście minut to bardzo, ale to bardzo długo.
To prawda, to prawda. Więc tak, tak jak powiedziałem, to te piętnaście minut to jest tylko pewien symbol. Jeżeli ktoś będzie miał pragnienie i zobaczy, że jest w stanie poświęcić na spotkanie z Bogiem dwadzieścia minut i pół godziny dziennie, bardzo dobrze. Natomiast nie chcemy narzucać i, i nałożyć takiego ciężaru, który po pierwszym tygodniu będzie nie do udźwignięcia.
Że dana osoba skończy tę rekolekcję, ale powie sobie nigdy więcej takiego doświadczenia w moim życiu. Wystarczy. Więc tego byśmy chcieli uniknąć. Lepiej z lekkim niedosytem skończyć i, i z takim pragnieniem poszukiwania Pana Boga, niż właśnie tak kogoś dociążyć, by, by nie miał potem siły się ruszyć już i nic zrobić duchowo. Więc taki jest plan, <laughs> dlatego też to piętnaście minut symboliczne. Jeżeli to będzie pięć, bo danego dnia ktoś jest w stanie poświęcić pięć minut, bardzo będę zachęcał, żeby się ucieszył z tych pięciu minut, tak? Nigdy nie należy się złościć na siebie, że moja modlitwa była nie taka. Nie, ona była taka, na jaką było mnie teraz stać. Tak potrafiłem się z Panem Bogiem spotkać, tak na Niego otworzyć, tak Go przeżywać w tej chwili, w tym momencie mojego życia i chcę się na to zgodzić. I żeby się zapisać, jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, bo o to pani spytała, to zachęcam, by wejść na stronę właśnie godfullness kropka jezuici kropka p l.
Tak.
Nie wiem, czy literować, chyba nie, nie będzie trzeba.
Nie, nie, nie.
I tam, i tylko przez tę stronę można, można się zapisać i, i wziąć udział właśnie w tych rekolekcjach.
Zapisy do piętnastego lutego, a rozpoczynają się rekolekcje w pierwszą niedzielę.
Za, tak, tak, zapisy.
O, ja tak w dużym skrócie powiedziałam. <laughs> Pierwszą, no tak, rozpoczynają się w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, a kończą się w Niedzielę Palmową.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. Plan był taki, czy pomysł, by rzeczywiście zrobić, czy zaproponować coś innego. Oczywiście Droga Krzyżowa, Gorzkie Żale to są piękne nabożeństwa, które mamy w tym czasie. Natomiast chcielibyśmy pokazać, że można też w inny sposób przygotować serce na, na tą wielką uroczystość, na radość zmartwychwstania. I, i liczymy i życzymy, żeby ci, którzy będą brali udział w rekolekcjach i nie tylko, żeby rzeczywiście tej radości zmartwychwstania doświadczyli.
Amen, niech tak się stanie. Ale ojcze, och, przepraszam, jeszcze o jedną rzecz chciałabym zapytać.
Tak. Mhm.
O ekipę, która tworzyć będzie te pięciotygodniowe rekolekcje.
Tak.
Na, na kogo możemy liczyć?
Mhm. Więc tak, jeżeli chodzi o ekipę, która będzie towarzyszyć, nie skupiamy się na gadających głowach jeszcze raz.
<laughs> Trzymam ojca za słowo.
Dobrze?
<laughs>
Dobrze. To, to jest tak. Jest pani Monika Guzewicz. Ona jest psychologiem, jest psychologiem i psychoterapeutką. I jest trzech moich współbraci. To jest ksiądz Tomasz Gongorowski, Toma, ksiądz Krzysztof Dzieńkowski i ksiądz Michał Maciejny. Takie, i no i moja osoba, Michał Masłowski. Tak, to jest czterech jezuitów, jedna pani świecka, która właśnie będzie, tak jak pani wspomniała o tym mindfulnessie, ona będzie rzeczywiście pod tą uważność tym podprowadzać, tak? W tym doświadczeniu z jednej strony duchowości, którą my będziemy się dzielić, ona będzie bardziej od tej strony psychologii pokazywać właśnie doświadczenie bycia tu i teraz, spotkania ze sobą, drugim człowiekiem i z Bogiem.
O, ojcze, bardzo, bardzo dziękuję za to telefoniczne spotkanie.
Mhm.
Kwadrans <laughs> rozmawialiśmy.
Ja, ja też bardzo dziękuję. Tak.
Bardzo dziękuję. Kłaniam się ojcu nisko i mam nadzieję, że uda nam się spotkać już po, po rekolekcjach, bo ciekawa jestem właśnie re, re, reakcji.
A również. Mhm.
Chciałam powiedzieć o owocach, no ale dobrze, to jeszcze wstrzymam się z tym.
Mhm.
Jak te rekolekcje przebiegały, jak wyglądały i kto wie, bo, bo to może być początek takiej drogi rekolekcyjnej, nie tylko w Wielkim Poście, nie, ale tak sobie myślę, że <laughs> no nic, tak głośno na razie myślę, że kto wie, czy, czy to nie jest odpowiedź na dokładnie te czasy, w których teraz żyjemy.
Mhm.
Bardzo dziękuję. Ojciec Michał Masłowski był naszym telefonicznym gościem. Raz jeszcze wszystkiego dobrego, wielu łask ojcze i do usłyszenia.
Dziękuję. Dziękuję. Do usłyszenia. Bardzo dziękuję również.
Kościół na fali.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.